Co my tu mamy?
Dzikie dziewczyny.
Dzikie dziewczyny czy dzik?
Pyszny dzik, świetnie doprawiony, domowy sposób pieczony, soczysty, rozpływa się w ustach, polecamy.
A nie, teraz liczbę muszę podać. Ja muszę policzyć, ile tam ważnych widzą na korytarzu. piętnaście.
Czekamy teraz, aż wszystkie dzieci skończą. Daj mi kawałek.
Czyli ogólnie te potrawy w ramach e, trwającego konkursu MasterChef, tak? Tak. Dużo dzieci brało udział?
Dziesiątka.
Dziesiątka, czyli jak skończą, będą ogłoszone wyniki, tak?
Będą ogłaszane wyniki i, i nagrody. I tutaj jest w komisji ta jedna pani.
Prezentują.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Zapraszamy na jedenasty już festyn rodzinny do Sztutowa i Dzień Dziecka. Dzisiaj mamy mnóstwo konkursów z nagrodami. Dzieciaki mogą zdobywać różne e, specjalizacje, różne nagrody w konkursach z pieczątkami. Jest bardzo dużo przygotowanych atrakcji dla dzieci, kolorowe balony, zjeżdżalnie, e, konkurencje sportowe, jazdy na hulajnodze, konkursy, w których można wygrać rolki, wrotki, piłki, e, rakietki do ping-ponga i całe mnóstwo fantastycznych rzeczy. Jest bardzo dużo smacznego jedzenia i ciast, i galaretek, i karkówka, i jakieś tam zrazy, i dewolaje, i mnóstwo różnych innych smacznych rzeczy, więc obiad można zjeść u nas. Straż pożarna przyjechała, przygotowała pokaz dla dzieci. Dorośli przygotowali pchli targ, z którego można również skorzystać. Mamy kiermasz książki, także bardzo dużo ciekawych, fajnych rzeczy u nas się dzieje. Można się i pobawić, można również troszeczkę edukacyjnie się wykazać, można smacznie zjeść, można bardzo miło spędzić czas. Jesteśmy tu z Państwem od godziny trzynastej do siedemnastej. Zapraszamy.
A pani dyrektor, za chwilę rozstrzygnięcie MasterChefa.
A tak, Stowarzyszenie Szkolna trzynaście przy wsparciu finansowym Urzędu Gminy w Sztutowie przygotowało trzeci sztutowski turniej kulinarny oraz turniej mini MasterChefa. Dzieci przygotowują kolorowe kanapki, wszystkie produkty mają przygotowane, muszą je sobie same pokroić, wykorzystać i najpiękniejsze kanapki zostaną ocenione przez jury. Wszystkie dzieci oczywiście dostaną nagrody za udział w konkursie, to będą deseczki, nożyki do krojenia, którymi się posługiwały, ale są również nagrody specjalne dla najpiękniejszych, najładniejszych, najsmaczniejszych kanapek. Wszystkie te kanapki, które dzieciaki zrobią, będą później e, przygotowane dla, dla naszych gości, którzy będą mogli po prostu je smacznie sobie ze smakiem zjeść. Żeby na razie włączył nam troszeczkę jakiejś muzyki. Na chwilę będzie przerwa, damy panu wójtowi odpocząć. Posilić bez żadnego problemu za darmo. Bardzo proszę, żeby skorzystać z kawiarenki, ze wszystkiego dobrodziejstwa, które jest na wprost mnie. Proszę.
Z chlebkiem, tak?
Złote trzy babeczki sobie wybierz, różnego rodzaju.
Za piątaka będzie uczciwie.
A można za pięć, bo nie mamy drobnych?
Za piątaka, bo nie mamy jak wydać.
No dobra. No, to sobie piętnaście. Ładuj sobie. To to za pięć złotych. Taką babeczkę byś chciał.
Halo, przepraszam. Mamy chłopca, a nie mamy rodziców. A wy macie
Jest klientka.
Ściśnij mu palcami, wiesz? Bo tak to się uklei. Ściśnij palcami, zrób taki trzpień mu do gryzienia i już.
Drugie miejsce, tak? I trzecie, tak?
Idziemy po wodę. Miłośnik zwierząt. Cześć, Jolu, pa.
Nie mam pojęcia, gdzie są.
Podaj imię i nazwisko.
Szybko lecę do łazienki. Iwonka!
Są wybudowane bloki, nasze, nasze, nasze bloki w Sztutowie. Nie wiemy. Powie, udało się, tak jest. A powie.
Muszę trochę podpowiadać, ale trochę muszę też sami.
Teraz ty mi, kochana, powiedz.